Ok, robimy ostatnią planszę, została nam tylko tutaj ta przestrzeń. Mniejsza ilość paneli na górze mamy wystawione, teraz robimy tutaj ustawienie. Dobra, pierwsza plansza, druga, trzecia i czwarta. Ok, nowy dzień, nowe wyzwania. Dzisiaj jesteśmy akurat na takim dachu na czterech połaciach. Robimy tutaj wschód i zachód. Taki nie do końca. I mamy tutaj umieścimy maksymalnie ile się zmieści paneli. No i tutaj tak samo, tylko że tu będziemy mijankę robić na antenę. No i mamy dzisiaj taką akurat piękną aurę, także działamy. Ok, ograniczniki ściągacie w ten sposób. Niektóre mają tutaj takie zabezpieczenie, trzeba przekręcić jeszcze ciupkiem. Ok, tak się prezentuje. Ok, dzisiaj mamy akcję przepuszczania przewodu przez taki przepust. Nie przez wentylacyjny, tylko przez obrzeża wentylacyjnego, przez który idzie bardzo dużo przewodów.
Ok, z tej strony mamy akurat taki otwór. Najpierw poleciała nam stalka z góry. Do stalki przywiązaliśmy sznurek. Polecieliśmy do góry, sznurek będzie tutaj bardziej elastyczny. Tylko problemem jest tutaj ta ilość kabli, przewodów i bardzo niska, bardzo mała odległość wentylacji. Co do ścian, nie wiadomo, co tam jeszcze idzie w środku. Ok. Kable są już na dole, na miejscu. Teraz zrobimy test stringu, czy mamy tutaj odpowiednią rezystancję i prąd zwarciowy. Oczywiście to jest takie w cudzysłowie sprawdzanie instalacji, jednak przechodzi przez odbiory tutaj energetyczne, bo nijak się to ma do sprawności.
Und sichere dir jetzt unser sensationelles Angebot. Zwei Tickets zum Preis von einem.